Okej, jedziemy. Yy, od razu mówię, że nie dam rady.
Dasz, dasz.
No, padłem. Wyszedłem z formy. Trzeba myszkę zmienić. Albo to nie myszkę.
Jak ja tu nie będę miał sześćset kombo, to też wyszedłem z formy.
<laughs> Ja mam D, sześćdziesiąt dziewięć procent. Tylko zobacz, że ja na osu na trzech gwiazdkach mam słabą celność, nie?
Porażka.
No? Nie jestem jakiś dobry w osu normalnym. Co ja mam? Tylko dziewięćdziesiąt siedem P P. czterysta K ranking. Chyba. Ale tu się więcej gada, nie? Niż w Manii.
Mhm.
Jezu, jakie to długie. Już mnie nie zanudzę takimi mapkami.
A to jeszcze idzie. Kurde.
To jest wesoła część mapy.
Jaka to jest?
Wesoła część mapy.
Bo streamy będą, ja?
Mm.
O, o, sześćdziesiąt cztery procent. To nawet D nie jest. No, jak dobrze wiem.
Tragedia.
No, dokładnie, spójrz sobie na mój wykres. Jestem czterysta osiemdziesiąt jeden ka.
Ale u, ale u ciebie to jest, wiesz, u ciebie to jest normalne. Ja tu powinienem mieć combo minimum pięćset.
<laughs> Dobra, dawaj, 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 lecimy, lecimy. Lecimy jeszcze tak z piętnaście minut.
Hmm.
Obojętnie cię, szybko tylko aby. O kurde, tego to nie dam rady.
Dasz, nie ściemniaj.
Nie dam rady. Są cztery gwiazdki, ja cztery gwiazdek nie gram.
Dasz, to jest łatwe. Wiesz co to są? To są cztery gwiazdki elitarne, tak zwane.
To znaczy?
Właśnie to.
Nie nadążam myszką.
Gdybym mógł tylko hałasować, nie? A tak nie mogę hałasować i nie mogę combo po prostu utrzymać.
Ej, zagrajmy jakieś normalne ma mapy, które uciągnę. Jak na razie to się pogrążam.
Kurwa mać. Dobra. Okej.
Czemu ja mam tak mało map?
Bo wyszukiwałem, co wpisałeś coś.
A, dobra, dobra. <laughs> Pełno manii. To się wydaje fajne. Ale ze zbędnego tego nie masz.
Mam.
O. Uuu. Uuu.
Ty to masz ode mnie. A to jest ciężkie.
A.
Od razu mówię, nie, zmień to. Z tym byś sobie nie dał rady prawdopodobnie. Tego to nawet... Nie, ja to przechodziłem, okej. To jest głupie też.
<laughs> Skipnij się. Skip. Nie wierzę. Streamy mi pokonały.
To jest typ map, których nienawidzę.
Mogłeś mówić.
Duży kółeczek i wolne.
Dobra, <laughs> weź wyjdź. Dobra, coś innego. Coś, co dam radę. O, coś tu miałem. A.
Powinieneś dawać radę.
To zagramy.
T jeden. Nie, wyłącz to. Idź z tym. Nie dasz rady.
Ja wiem, co z tą mapą na hardzie jest dopiero. No, to powinieneś dawać spokojnie.
Mam na C.
Ale to, ale wiesz, że na tym właśnie jak się uczysz trzech gwiazdek powyżej, to się na tym musisz uczyć na początku. I to też jest mapa Stucho, jak zresztą widzisz.
Nie wiem, nie znam się. A, są kółeczka linkiem. O, bije się z tobą. Nie za długo, bo jestem słaby. No nie wierzę. Forma spadła.
Widzisz, na jednym ci odjęło, a na jednym dodało.
Ale co?
Na mani ci dodało, a tu ci odjęło.
Ale co, celność czy jak?
Mhm.
Nie no, jak to będzie taka w miarę regularna seria, no to podszkolę się. Potrenuję. Bo nie sądzę, żeby był jakiś kłopot z montowaniem tego. Jeżeli mi wywaliło prawa autorskie, to się wkurzę. Wstałem. <laughs>
I nie wywali ci.
Czemu nie wywali?
Bo te wszystkie piosenki są robione fanmade'owo. I nikt się o ich używanie nie czepia.
No. Czyli mogę normalnie zarabiać.
Mhm.
Nie no, jeszcze nie mogę. No to się opłaca, jak <laughs> po pięć wyświetleń na filmikach będzie. Ale ciekawe, czy dwa centy mi by wypłacili.
Teraz muszą, teoretycznie.
Padłeś, ale możesz grać dalej, fajnie.
Ja na tym S miałem. Jutro to robię na S S.
A to na filmiku.
Mhm.
Ale może swoją perspektywę nagrać i się zmontuje w jeden.
Wiesz, wiesz co się stało? Właśnie. Wiesz dlaczego?
Nie wiem.
Gra mi się zbugowała. Nie mam dźwięku muzyki. Mam sam dźwięk bębenków.
<laughs>
Dobra, ja nawet już nie klikam teraz, bo to jest taki bug, że trzeba wyjść z osu. Czasami tak mam już. Niestety. Nawet nie wiem w sumie od czego.
To nie fajne. Comeback is li, is li, is real. <laughs> Ej, ale miałem D. Jest gorzej, ale miałem D. Dobra, wchodzisz?
Wiesz co, kończymy.
Dobra, więc tak. To było na koniec. Nie wiem, który to będzie odcinek, ale jest koniec. <laughs> Bo tego wyszło materiału od groma. I jeżeli spodobało ci się, zostaw łapkę.
A raczej część. A nie odcinek.
No, część z odcinka, bo to będzie podzielone i będzie, że piętnaście minut to jeden odcinek i tak dalej.
Mhm.
Więc yy, my się z wami żegnamy i cześć.
Na razie.